Przecież, nie? Hej, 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 jestem tutaj. <laughs> Jak on wali, wiesz, wygibasy, ale w ogóle nie płacze. Synku, tyś już duży, wiesz? <laughs> Jaka żaba fajna. Jaki on fajny. Jest oczniak taki fajny, wiesz? On też jest do mnie podobny, wiesz? Jesteś moim synkiem, wiesz? Mój syn. Mój syn. Mój cudowny syn jesteś, wiesz? Danielku. Mój synek. U taty jesteś, wiesz, żebym cię wychowywał. Syneczku, teraz ci błogosławię w imieniu Jezusa Chrystusa. Błogosławię twój wzrost, błogosławię twój umysł, błogosławię wszystkie twoje narządy, błogosławię twoją krew, błogosławię twój system odpornościowy, błogosławię twój rozwój. Niech cię Jezus strzeże. Poprzez imię Jezusa Chrystusa niech cię okryje Jego święta krew. Teraz cię uświęcam jako ojciec, jako chrześcijanin cię błogosławię teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Silny jest w ogóle, wiesz? Synku.
Kto to jest? Tata.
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 Ko? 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 Tata przyszedł.
Powiedz tata.
Ko?
Tata. Jaki zdziwiony, patrz, patrz, jaki zdziwiony.
Tata? <laughs> Tata przyszedł. Jestem twoim tatusiem, wiesz? Wiesz? Twoim tatusiem jestem, wiesz? Tatuś. Tata jestem twój, tak.
Zdziwiony jest, to słyszy męski głos.
Tata. A pamiętasz, jak cię ćwiorkałem w brzuchu, synku? Już pamiętasz, zobacz, takie... Pamiętasz? Tak było, tak.
Ojejku.
O, <laughs> jak się na mnie patrzy.
Na ciebie.
Ale śpiący królewicz, jejku.
No. Śpiący królewicz to jest.
Powiem ci, one są każdego dnia starsze, wiesz?
No.
Są każdego dnia normalnie.